Dotarliśmy na jezioro Khövsgöl. Tak to chyba się wymawia. W samym północy Mongolii. Wybraliśmy się łodzią na taką skałę właściwie. Masa turystów tutaj, znaczy masa. Tak na Mongolię. Ale woda czysta, super. Ale zimna jak nie wiem co. Wczoraj się kąpaliśmy. Weszliśmy do wody na 2 minuty. Woda ma chyba z 6 stopni tak na oko. Nie wiem, ciężko mi to stwierdzić, nie mam termometra, ale nie, zimno było. <laughs> No ale kurczę, musieliśmy wejść sobie. Zaliczyć tutaj jezioro. Pogoda niestety jest kiepska. Jeszcze rano było ładnie, słonecznie, ale teraz przyszły chmury i pewnie będzie padać za niedługo. Szkoda, bo chcieliśmy gdzieś się przejść tutaj wokoło. Mamy tylko jeden dzień, znaczy jeden dzisiaj cały dzień, jutro wyjeżdżamy. Wczoraj przyjechaliśmy, no ale dosyć późno już nie było za dużo do roboty. Ach, fajnie. No ale mieszkają w takim lepszym miejscu. Czy zawsze spaliśmy u takich rodzin. Dzisiaj jest taki ośrodek w sumie, prysznice, ubikacje. W sumie wypas. Noce zimne, ale mamy naszą kozę. Grzejemy. Nie jest źle. No ale to gdzieś znowu ruszamy dalej. Nie wiem do końca gdzie. Będziemy spać w namiocie jakimś. Co mnie trochę przeraża, jak jest 6 stopni na zewnątrz. To takie cienkie śpiwory. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ach, nie wiem, czy widać, jaka ta woda jest czysta, ale jest naprawdę bardzo przejrzysta. Ryb za to nie widziałem. Ponoć są jakieś, ale spodziewałem się, że może jak na Bajkale będą omuły albo coś podobnego, jakieś wędzone ryby, ale tu widzę w ogóle nie ma. Nie ma w ogóle jakichś ryb. Znaczy nie ma nawet tak, że po drodze nie widzieliśmy, żeby ktoś coś sprzedawał, jakieś wyroby. Może nie ma po prostu. Kurczę, szkoda, bo chętnie bym został na dłużej, na parę dni. Najlepiej jakby jeszcze była ładna pogoda. Jakieś tam rowery wynająć, pojeździć, bo jest taka możliwość. No ale kurde, tak to jest, jak się podróżuje. Nie zawsze się trafia na super pogodę.
Kurde, idę na dół, mam nadzieję, że się nie wywrócę. No i tu jest turystycznie. Czy już mijaliśmy po drodze, były takie renifery, ale takie turystyczne, gdzieś tam stajesz w zagrodzie, zapłacić, żeby zrobić zdjęcie, zapłacić, żeby jakiś tam ubrać się w taki strój mongolski. No i co chwilę gdzieś tu gdzieś przyjeżdżamy, to są takie właśnie ludzie rozstawieni z jakimiś manelami, sprzedają jakieś kurde pamiątki, a tak mi się średnio to podoba. No ale ta lokalizacja jest popularna w ogóle wśród Mongołów, też tu przyjeżdżają po prostu na wakacje właśnie w tym okresie, więc to nie jest tylko dla turystów takich z zagranicy, ale też dla takich wewnętrznych czy mongolskich turystów. Ale mnie to średnio interesuje. Czy w ogóle mnie nie interesują takie pamiątki. Dobra, chyba zaraz wsiadamy z powrotem do naszej łodzi i ruszamy z powrotem. Lunch i potem będziemy myśleć, co robić dalej. Czy ruszamy gdzieś może na którąś z gór, bo są tam takie góry ładne wokoło, ponoć ładne widoki są. No ale jak miało lać, to chyba nic nie pójdziemy. Tam właśnie te góry. Zobaczymy, mam w sumie jakieś takie poncho przeciwdeszczowe. Może ruszę i sobie wejdę. To parę godzin chyba zajmie. Dobra, to nasza łódź. A ja kończę na razie. No, przedostatnia noc naszej wyprawy 16-dniowej. Dzisiaj biwak. Taki totalny na dziko. Nigdy tak nie spałem. A może. No pod namiotem spałem parę razy, ale gdzieś albo na jakichś festiwalach muzycznych, albo na polu namiotowym po prostu, gdzieś nad jakimś jeziorem, nad morzem. No a to na dziko zupełnie. Obok lasku się odbiliśmy. Tam mniej więcej gdzieś w oddali. 200-300 metrów od drogi głównej. Takiej, co łączy stolicę Ulan Bator z północą. Właśnie z północy wracamy, z jeziora, o którym mówiłem wcześniej. Sprawdziłem, jak się nazywa. Spróbuję wymówić. Nie, po polsku nazywa się Chubsuguł. Taka jest polska wersja. A mongolska czy tam angielska to jest bardziej jakoś Fosgul, Kwosgul. W każdym razie bardzo ładne jezioro. Ponoć nazywają go Mały Bajkał. Tylko zimno było, kurde. Niestety pogoda nie dopisała. Przyjechaliśmy po południu, było ładnie. Poszliśmy się przejść, wykąpać nawet. 6 stopni chyba woda miała, tak na oko. Nie wiem, ciężko mi stwierdzić ile, bo to tak nie da się tak łatwo określić. No ale było bardzo zimno, ale weszliśmy. Wszyscy oprócz jednej dziewczyny. Na, nie wiem, minutę może, półtorej. Zimno bardzo. No ale czysta woda, kurczę, ładnie. Przejrzysta.
No ale na drugi dzień niestety mieliśmy cały dzień nad jeziorem. Pojechaliśmy najpierw, popłynęliśmy taką łódką na taką skałę. Tam porobiliśmy zdjęcia. No ale już wracaliśmy, to kurde zaczęło padać. Potem siedzieliśmy trochę w namiocie, znaczy nie w namiocie, w jurcie. No i później się wybraliśmy na taki spacer, no ale już niestety nie było czasu na taki jakiś fajny spacer. Poszliśmy jakimś takim szlakiem, pierwszym lepszym. W sumie mało ciekawy był. Nie było za dużo widać, a co gorsza jeszcze w połowie burza nas zastała. I w sumie trochę się bałem, bo nie wiedziałem za bardzo, czy mamy w którą stronę iść, czy mamy się wracać, czy iść do przodu. No a koniec końców jakoś tak nas ta burza trochę ominęła, więc nie było aż tak źle. Nawet nie zmokliśmy za bardzo. No ale musieliśmy się trochę wrócić i wróciliśmy w końcu. No ale trochę chodzenia było. Dzisiaj już mnie wszystko boli. No i dzisiaj znowu cały dzień w aucie. Kurde, cały dzień jechaliśmy. Wam pokazuję tutaj dookoła, co jest. Nic nie ma. Znaczy, nic, żadnych budynków. Są jakieś takie pojedyncze chaty jakieś. Nie wiem, czy ktoś w nich mieszka. Podejrzewam, że nie. Jakieś może jakieś domki letniskowe. Tam z przodu znajomi idą. Wybraliśmy na spacer po kolacji. Zachód słońca zaraz. No a jutro idziemy znowu dalej w kierunku Ulan Bator i za 2 dni. A, koniec. No zobaczymy, jak dzisiaj ta noc przebiegnie, bo ani żadnych materacy nie mamy. Mamy jakąś taką cienką, nawet to nie karimata, tylko jakaś taka mata. Śpiwory takie, nie wiem, czy przystosowane na tą temperaturę. Więc chyba będziemy spali we wszystkim, co mamy. No ale taka atrakcja dla nas, mieszczuchów. No ale gdyby nie ta droga, to ta droga w sumie nie przeszkadza, ale jakiś tam ruch jest. No a tak to nic, kurde. Ptaki śpiewają. A, no i masa komarów. Znaczy, no nie komarów, ale owadów jakichś. Nawet nie wiem, ciężko mi zidentyfikować, co to nas, kurde, otoczyło. Zaczęliśmy rozkładać namioty. To kurde, cała chmara przyleciała. Chyba raczej takich muszek, ale pewnie komary też tam wśród nich były. Zobaczymy, jak to w nocy będzie wyglądać. No i tak, cisza, spokój. Świerszcze, trawa, góry. Fajnie. Jutro nie wiem do końca, co będziemy oglądać. Chyba jakiś klasztor znowu ma być. No.
Ale do końca nawet nie wiem. Niespodzianka trochę. Za dużo trochę jeżdżenia w tym aucie. Jednak to jest, kurde, wkurzające. Nie wiem, czy siedzieliśmy w 7 godzin w aucie, czy 8 godzin w aucie. Dobrze, że nie było, znaczy jechaliśmy po normalnej drodze, więc nie było takich wybojów jak wcześniej. No ale to i tak, kurczę, mało, mało ciekawa opcja. Cały dzień w aucie, tylko postój na lunch. Zupę z baraniny. Zupa na baraniej kości z baraniną, z żeberkami z barana i z pierożkami z baraniną w środku. Taki baraninowy kraj. Nawet mi to smakuje, ale znajomi tu wymiękają już. Wszystko tylko nie baraninę zamawiają. Choć tam na szczęście była wołowina. Jakiś kurczak, ale ja stwierdzam, że jestem tutaj, to będę jadł lokalne produkty. Dobra, chyba na tyle. Nie wiem, coś jeszcze nagram z tej północy, chociaż to już nie jest taka północ, to już raczej znowu w centrum jesteśmy. Jeszcze ostatni rzut oka na zachód słońca. Chyba jeszcze nie zaszło, ale lada moment zajdzie. Dobra, tyle. Posąg Budy. Albo nie Budy. Tak naprawdę nie pamiętam. To miał być posąg założyciela klasztoru, który stoi za mną. Zaraz wam pokażę. Ale dla mnie wszystkie posągi wyglądają jak posąg Budy. Ostatni postój. Ostatnia noc. Jesteśmy w takim miejscu. Wciąż w sumie trochę północna Mongolia, chociaż już zbliżamy się do Ulan Bator. Zatrzymaliśmy się właśnie przy takim klasztorze buddyjskim oczywiście. A ostatnia noc, kurde, była strasznie ciężka pod namiotem. Nie dość, że zimno. Kurde, wszystko ubrałem na siebie, wciąż mi było zimno. Śpiwór miałem kiepski. Czyli nie swój oczywiście, bo to nie jeżdżę ze śpiworem. Ale dali mi jakiś taki kiepski, z jakimś zamkiem zepsutym. Do tego nie było żadnego materaca, była tylko taka mata. No i powiedzmy, że tam trawa była wysoka, więc nie było jakoś tak strasznie twardo, ale i tak, kurde, budziłem się co chwilę. No a jeszcze na dodatek kumpel chrapał. Tak więc tragedia, no spało się kiepsko, nie lubię takich, jednak trochę luksusu potrzebuję, jak łóżko na przykład, twarde chociażby. A, dowiedziałem się mniej więcej, co to jest. To jest to modlitwa zapisana. Takie kręcenie to jest, oznacza to, jakbyśmy tą modlitwę wypowiadali. No ale o co się modlimy, to nie wiem, bo nie umiem czytać po tybetańsku jeszcze. Pewnie prędzej szybko się nie nauczę.
No, weszliśmy sobie teraz zobaczyć ten posąg, a teraz idziemy w drugie miejsce. Stupa to się nazywa. Nie wiem też do końca, co to jest. Taka jakaś ala świątynia. Czy taki ołtarzyk, że tak powiem. Tybetański chyba. Czy nie tybetański, przepraszam. Buddyjski. Ech, ale klasztor całkiem fajny. Czy teraz go nie widać, ale wybudowany chyba w XVIII wieku. Potem, podobnie jak inne klasztory, trochę zniszczony w latach 30. przez komunistów. No i właśnie odbudowany. Też tu jakiś przyjechał gość, który pomagał to odbudować. A potem jeszcze kolejna renowacja była na początku lat 90. To też podejrzewam ze względu na to, że komunizm upadł i było jakby większe przyzwolenie na to, żeby takie obiekty sakralne jakoś wspierać czy odbudowywać. A tam moja ekipa idzie. Już 3 osoby. Jedna dziewczyna wyjechała. No ale tak jak mówiłem, ostatnia noc w jurcie. Całkiem fajne. Trafiłem na akurat jedno z 5 łóżek, czy tam 6, które mamy. Jest takie normalne z jakimiś sprężynami. Więc wydaje się dużo bardziej wygodne. Może będzie się wygodnie spało. Już przyjechaliśmy, to już musiałem się kurde zdrzemnąć, chyba z półtorej godziny spałem. Bo ta noc naprawdę była ciężka. No ale też ciekawe doświadczenie. No a jeszcze jedna rzecz, że tam jeszcze strasznie dużo owadów było. Chociaż, no tak narzekam, ale mówię, no nigdy nie spałem w takich miejscach. Tak totalnie na dziko. A kolega, który często tak robi, to mówi, że to jest normalne, że tak tyle much jest, tyle komarów. Ale to nie do końca to, co lubię. Ach, też cisza, spokój. Jechaliśmy dzisiaj strasznie wyboistą drogą, a kolega sika. Tak już jest, kurde, że jeszcze sika po drodze. Znaczy nie ma, są ubikacje, no tam nie wiem, pokazywałem chyba, taka buda jest. Nie pokazuję tego z bliska, bo to żadna przyjemność, a... No ale raczej na jedynkę to się nie chodzi do ubikacji, bo szkoda czasu. Się po prostu idzie za domek, czy tam za jurtę i się sika. No takie uroki. No, szkoda kurde wyjeżdżać. Czy jeszcze z Mongolii nie wyjeżdżam, bo będę w Ulan Bator w okolicach. Ale już raczej nie planuję żadnych wypad tak dużo dalej za miasto. Zobaczymy, jak ten festiwal Nadam pójdzie. Na pewno postaram się coś nagrywać. A kurde, jak ptaki fajnie latają. Taki jakiś klucz czy coś.
No, więc teraz będę parę dni w Ulan Bator. Jeszcze nie wiem, co będę robił. Może się wybiorę na jakąś wycieczkę jeszcze, bo są takie parki dwa. Czy jeden park, w którym już byłem, tam przy okazji oglądania tego statuły Czyngis-Chana. Ale tam, no byłem tylko na chwilę, tam się przeszliśmy. A może tym razem bym się przeszedł na jakiś, nie wiem, dłuższą wyprawę. Tylko nie wiem, czy to będzie łatwo zorganizować, bo tam kurde dojazd to jest masakra. Nie wiem, czy stopem to też myślę ciężko. Jeszcze tam jakieś pozamykane drogi, ostatnio naokoło jechaliśmy. No nie, nie jest to łatwe, ale zobaczę. A dzisiaj w ogóle ciepło jest, tak jak wczoraj było, kurde. Wczorajsza noc, tam dwie noce wcześniej nad tym jeziorem, to kurde zamarzałem. A tu cieplutko, chyba nawet ogrzewanie nie będzie potrzebne. Kurde, pokażę wam jeszcze to miejsce. Jeszcze jedna górka. Ale mogę polecić każdemu Mongolię. Znaczy każdemu, no nie każdemu. Jeśli ktoś lubi miasta, imprezy, a przeraża go wizja zatrwania, znaczy ubikacji z dziurą w ziemi i braku prysznica, no to nie polecam. Ale jeśli ktoś lubi naturę i takie ładne widoki, to jak najbardziej. To jest w ogóle jakiś napis. Nawet nie wiem, co on mówi, ale trzeba z daleka się ustawić. Wtedy się widzi. Ale chyba to było coś po mongolsku, więc i tak nie przeczytamy. No, idziemy zachód słońca oglądać. O kurde, kondycja słaba. Ale trzeba będzie sobie wyrobić kondycję. Bo planuję trochę po górach pochodzić w Chinach. Dobra, zaraz jeszcze zrobię zachód słońca. No, ja jestem już tutaj. Właśnie widzicie, ludzie obchodzą zgodnie ze wskazówkami ruchów zegara, kręcąc tymi walcami. Nie wiem, czy to ma jakąś fachową nazwę po polsku. Może sprawdzę. A tam słońce powoli zachodzi. No ale to już nie będę kręcił. Zaraz sobie gdzieś siądziemy i w spokoju sobie popatrzymy. No, posągi. Całkiem ładny punkt.
Trochę inaczej to wszystko wygląda. Jednak ten buddyzm jest w wielu krajach Azji, ale jednak w każdym troszeczkę inaczej to wygląda. Przecież i w Tajlandii jest Budda, i w Chinach. W Chinach mniej wiadomo, bo tam partia nie pozwala za bardzo praktykować religii, no ale dobra, gdzie jeszcze? Nawet w Singapurze, w Malezji. Ale wszystkie... Tu jest taki tybetański ten buddyzm. Troszeczkę inaczej on wygląda. Dobra, zakręcę. No, zobaczymy potem, bo wszystko się uda, to będę w Tybecie za jakieś 2 miesiące. 2,5. Zobaczę, jak to, czy to faktycznie podobnie wygląda. Tam też raczej w klasztorach będę. W kilku. Widziałem już tam w wycieczce mamy jakieś punkty do zobaczenia. Będę miał porównanie. No a tymczasem ostatni rzut oka na wioskę i na klasztor. I to tyle. Na razie.